W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Posłuszeństwo sprawiedliwego. Panie Jezu Chryste, przed Tobą upadają wszyscy królowie, wszystkie narody przyzywają Twego imienia. Przyjdź i zbaw nas. Przez Ciebie zanosimy Bogu Ojcu nasze dziękczynienie za wierność Jego obietnicom, za zapowiedź Twojego przyjścia, za Twoje narodzenie z rodu Dawida, za Twoje przyjście jako Zbawiciela świata. Dopomóż nam wiernie wypełnić Twoje zamiary względem nas. Niech za przykładem świętego Józefa będziemy zawsze posłuszni Twojej woli, także wtedy, gdy wszystko zdawać się będzie spowite w mroku. Naucz nas w wewnętrznym milczeniu rozpoznawać Twój głos i Twoje natchnienia. Daj nam trudzić się po to, aby imię Twoje i nadzieja zbawienia dotarły do wszystkich ludzi. Przyjmij nasze modlitwy i wysłuchaj je dla chwały Twojego imienia, który z Ojcem i Duchem Świętym żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Boże, Ty co roku uweselasz nas oczekiwaniem naszego odkupienia. Dozwól, abyśmy przyjmując radośnie Twojego jednorodzonego Syna jako Dziecię i Zbawiciela, mogli Go bez trwogi oglądać, gdy przyjdzie jako sędzia Pan nasz Jezus Chrystus, który z Tobą i z Duchem Świętym żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Dzieciątko Boże, prawdziwy Synu Boga żywego, zmiłuj się nad nami.
Dzieciątko Boże, najmilszy Synu Maryi Panny, zmiłuj się nad nami. Dzieciątko Boże, najpiękniejszy spośród synów ludzkich, zmiłuj się nad nami. Dzieciątko Boże, największy miłośniku ludzi, zmiłuj się nad nami. Dzieciątko Boże, niepokalany baranku za grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Dzieciątko Boże, nauczycielu świętości, zmiłuj się nad nami. Dzieciątko Boże, oczekiwanie wszystkich narodów, zmiłuj się nad nami. Dzieciątko Boże, przyjacielu ubogich i maluczkich, zmiłuj się nad nami. Dzieciątko Boże, dawco wszelkiego błogosławieństwa, zmiłuj się nad nami. Aby wszystkie narody Ciebie poznały i w Ciebie uwierzyły, spraw to, o Jezu, Dzieciątko Boże. Aby Twój pokój z nieba cały świat napełnił, spraw to, o Jezu, Dzieciątko Boże. Abyśmy we wszystkim Twej chwały gorliwie szukali, spraw to, o Jezu, Dzieciątko Boże. Abyśmy z dziecięcą prostotą Tobie we wszystkim ufali, spraw to, o Jezu, Dzieciątko Boże. Abyśmy Ciebie wiernie naśladowali w pokorze i cichości, spraw to, o Jezu, Dzieciątko Boże. Abyśmy służyli Tobie w czystości serca, spraw to, o Jezu, Dzieciątko Boże. Abyśmy szli za Tobą z radością w doskonałym ubóstwie, spraw to, o Jezu, Dzieciątko Boże. Abyśmy przełożonych naszych z wiarą i ochotnie słuchali, spraw to, Jezu, Dzieciątko Boże. Abyśmy Ciebie z całego serca miłowali teraz i na wieki, spraw to, o Jezu, Dzieciątko Boże. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, który się objawiasz maluczkim, spraw prosimy, abyśmy uwielbiając z należną czcią tajemnicę Dzieciątka Jezus i wiernie wstępując w Jego ślady, mogli dojść do Królestwa Niebieskiego, obiecanego maluczkim, przez tegoż Chrystusa Pana naszego. Amen.